Cześć, tu Madzia, witajcie w kolejnym odcinku serii The Sims cztery scenariusze Problemy rodzicielskie. E, słuchajcie, e, już wiem, co powinnam zrobić tutaj z Leo, żeby mu ta aspiracja zatrybiła. Tutaj podziękowania dla Zimazi, która mi szczegółowo napisała, napisał, e, czy e, jak to tego dokonać. E, dobra, chodź tutaj Jennifer. Jennifer ostatnio dostała awans, postanowiła być dziennikarką, słuchajcie. E, dobrze, teraz tak, tu pouciszaj, weź e, nakarm, a w ogóle Emilio ma niedługo urodziny. Podrzucaj, e, tu jeszcze nie możemy przewijać, kupiłam przewijak, kupiłam kosz, więc powinno być ok. E, Pablo, słuchajcie, też już ma tutaj wszystko spełnione, żeby e, mieć e, awans. Zobaczymy, to, czy to się uda. Natomiast tak, kwestia Le-, e, Leonarda. E, żeby... E, ja może przeczytam wam ten komentarz. Musisz otworzyć profile każdego, kogo Leonardo ma w zakładce znajomości, żeby aspiracja zatrybiła osoba, z którą Leonardo ma się pokłócić, musi mieć w swoim profilu napis rywal. Jeśli Leonardo pokłóci się z taką osobą, to aspiracja będzie spełniona. Jeśli nie będzie takiego napisu o żadnej osoby, to wydaje mi się, że musisz iść z Leonardo do szkoły i poznać kilka osób. Ja już to sprawdziłam, słuchajcie, i Leonardo rywala ma z Molly. Proszę, tutaj jest rywalka, więc wydaje mi się, że to zatrybi. Jeszcze tutaj sobie zobaczę u Weroniki, bo jej nie sprawdzałam chyba. Resztę chyba sprawdzałam. Więc dobra, dzisiaj ją zaprosimy, albo pójdziemy do szkoły i... E, to znaczy, bo do szkoły ja wolałabym nie iść, no, ale ją tutaj zaprosić. Jest piąta nad ranem, jeszcze one, e, oni wszyscy pewnie śpią. E, chodź. A co ty chcesz z tą butelką? Ja już sprzątnęłam. No. Idź sobie tu skorzystaj. Do końca się nie najadłeś, ale to nic. E, ty chodź, cię też tutaj trzeba ogarnąć, bo chyba też masz dzisiaj do pracy. I chodź sobie weź jakieś resztki. Ty możesz się wybrać na poranny jogging. Jak naj... Nie, nie możesz. Dziecko płacze. Chodź. O, to zrobimy to na... A czego nie mogę? Jak nie... A... A to coś, coś śmierdzi. Dobra, to jest pewnie dla większych dzieci, ale już kupiłam, żeby było. Dobra, zmień tutaj pieluszkę. Chodź, chodź, ojcze, wykazuj się. Bardzo dobrze. Weź jeszcze tutaj od razu popodrzucaj i przytul. W końcu to twój syn. Dobra, ty bierz tu prysznic, zostaw dziecko. Ty się nawykazywałaś. Co się zepsuło? E, wiesz co, weź tutaj e, napraw. Będziesz miał zajęcie. Dobra, szósta. O, Leonardo wstał bardzo dobrze. Chodź, zjesz sobie śniadanie. Nie, najpierw chodź tutaj. Trochę manier ciebie trzeba nauczyć. Zrób tu żółte, a potem sobie weź resztki. E, ty gdzie się wybierasz? A, ty idziesz po klopsa. E, właśnie miałam mówić, że mam nadzieję, że usiądziesz gdzie indziej. No ale dobra. E, teraz tak, ty jak to już zrobisz... E, będzie już wolna? Tak, jest wolna łazienka, skorzystaj. Ty też jesteś głodna na klopsa. No spoko, jedz. E, ty tak, piękny, cudowny, przystojny, panie. Jogging, nara. E, dobra, ty tutaj e, rozrywki ci trochę potrzebne. Dobra, chcesz szachy, proszę bardzo. E, ty tak, zjadłaś, powinnaś sobie skorzystać. Czemu oni nigdy do kosza nie wyrzucają tych pieluszek i tego wszystkiego?
Już. Dobra, skorzystaj, prysznic jako taki masz. E, jest siódma. Myślę, że możesz sobie zadzwonić do... O, pani Rita nie żyje. Smuteczek. E, weź sobie tutaj porozmawiaj, a ty chodź, spróbujemy tutaj zaprosić Molly. E, weź zaproś, zobaczymy, czy ona zechce przyjść. I co? Tak, Molly będzie, zaraz spróbujemy, zobaczymy. Jest, leci, biegnie, pędzi do nas. E, podłe. E, <laughs> złośliwość. Obsmaruj. Złośliwość, no psikusy nie, oszustwa. E, to może jednak te podłe. E, kłótnie. Skrzycz. Dobra, chodź. Chodź, paranoiku, będziesz tutaj się kłócił z rywalką. Bo tutaj jest, czekajcie, że miej wrogiego rywala. Dobrze. No to z- zaraz zobaczymy, jak to nam tutaj się zrobi. E, Oskarż o szpiegowanie. E, weź złośliwość, pchnij. E, tak, nie, nie lubi idealnych simów. E, złośliwości, walcz. Dobra, i, i to zaraz zrobimy arcywroga z ciebie. E, I idą sami, ale ty nie idziesz. Dobra. No, lejcie się, lejcie. Pablo, ty już się tutaj naćwiczyłeś. Ty dwie randki chciałeś. Idź coś zjedz, bo zaraz też... Czy ty już idziesz do pracy? Obserwuj bójkę, proszę bardzo. Ale weź sobie resztki, a ty, królewno, do szkoły idziesz. Dobra. Tutaj niech się bójka od... odbywa. Dobra, dawaj jeszcze tutaj podłe. I to jest chyba złośliwość. Chyba tego jeszcze nie... Jest, uznaj za wroga. I jeszcze raz się lejecie. No dobra, powtóreczka.
Boy.
I teraz jesteście wrogami.
Yaksa.
Jest! Mamy to! Mamy to, udało się! Dziękuję bardzo za pomoc, super. Ej, żadną gliną mnie tu nie układaj! Nie układaj mnie żadną gliną. Dobra, jakie mam oceny? Truje. Może dzisiaj nam to spadnie jeszcze niżej. E, zobaczymy. W każdym razie tak, ekipa cała poszła do szkoły. Ten tutaj po bułce niech idzie coś zjeść. I myślę, że zobaczymy się, jak wróci już e, Sofia ze szkoły. No, a natomiast Jennifer z pracy. Dobra, słuchajcie, wróciła Sofia ze szkoły. Chcę coś sprawdzić, bowiem odkryłam, że jest coś takiego tutaj jak szkoła średnia, ukończ w trybie przyspieszonym. Fajne by to było, gdyby ona to mogła zrobić. No, e, oceny ma szóstkowe, to tutaj chyba musi mieć to spełnione. Nie wiem, zobaczymy. Na razie chodź sobie coś pograj, żeby ci troszkę tutaj e, stres szedł. Tutaj do nas dzwoni, zostaw już te śmieci. W tym momencie do nas dzwoni dyrektor, żeby nas tutaj e, skrzyczeć za nasze oceny. Gdzie ty idziesz rozmawiać z tym dyrektorem? No.
Bokana.
Trudno się mówi. E, idź. Tak, on nie idzie nigdzie, ma, na zajęcia pozalekcyjne też nie, chodź się tutaj bratem zajmij. Twój brat to dzisiaj teoretycznie nawet i dorasta. E, ty się przebierz, to już kiedyś e, mieliśmy. E, I ty się masz całkiem nieźle. A też patrzcie, rzuca tymi pieluchami, nigdy do kosza nie trafi. No, gamon jeden. Dobra, idź, e, wyrzuć śmieci, tak dobrze ci to idzie. E, ty tutaj, to ja, jak ci tutaj rozrywka siadła, chodź sobie. E, a bo wiecie co, mamy sześć tysięcy. Kupmy sobie lepszy telewizor. Dlaczego mamy na tym czymś oglądać? E, lepszy telewizor to wiadomo, lepsza rozrywka. Dobra, telewizory. Ja bym chciała taki bardziej stojący niż niestojący. No ten by mi się przydał, tylko... Tylko wiecie co. Dobra. O. I pięknie. A co tutaj? Aha, tam kwiatki jakieś tu stoją. Dajmy te kwiatki tu. Ten hałas w sumie jako tako nie przeszkadza, niech stoi tutaj. O, i dobra, i pięknie. I teraz to taką telewizję to można sobie oglądać, co? Surfuj po kanałach, proszę bardzo. Też gorączkę masz? A kto znowu dzwoni? Dobrze, to jest nasza okropna reputacja, nie wtrącaj się. A co do choroby, tutaj Sofia ma lekarstwo, bo Sofia była chora w nocy i ja jej kupowałam, więc chodź i nie dodaj do ulubionych. A, usuń i weź lekarstwo. Dobra, wypij sobie, będzie ci lepiej. Tak, tutaj masz jakiś o...
Noi.
A czekajcie, mamy ten? Mamy. Weź... O... Na chłodniej. Weź na razie zostaw tu telewizję. Widzę, że ci ona bardzo dobrze robi, ale weź... Już porozmawiaj ze sobą. Ale weź tu wszystko poogarnij. Kto znowu dzwoni? Tak, wiemy, że to idiotka. Dobra, mniejsza. Wzięłaś to lekarstwo? Pokaż. Lekarstwo wzięłaś. Ust- a to ustawić na chłodniej? No chyba już jest ustawione. Dobra, surfuj sobie po kanałach. Super, co ty robisz, panie? Aha, ty, ty siedzisz i porządnego chłopaka udajesz. Czemu to tutaj masz? Weź to sprzątnij. Nie miałeś dzisiaj co robić, to w domu. Ty znowu chora jesteś? Dobra, może to tylko delikatne zawroty głowy z temperatury. Nie mam pojęcia. E, dobra, pokaż jak ty się tu masz. Masz się super. To chodź, odrabiaj lekcję, zostaw brata. Ty... Pokaż, co ty tu masz. Macie aspiracje pospełniane. Teraz patrzcie, zostało tylko, żeby ten dostał jedynkę. Troszkę żałuję, że zdecydowałam się na tą jedynkę, bo to trwa o wiele dłużej niż e, jakbym się zdecydowała na piątki. No ale trudno. Najwyżej wiecie co, ja trochę sobie pogram sama i poczekamy, aż on będzie miał tutaj te gorsze oceny, prawda? Jeszcze patrzę, czy on przypadkiem sam nie próbuje sobie tutaj poradzić z tymi ocenami, ale chyba nie. E, dobra, co ja bym chciała... Patrzę, czy twój brat nie krzyczy.
Nie wiem, śmieci idź wynieś. Miej jakieś zajęcie, chodź, może trzeba posprzątać gdzieś coś. Nie ma nic nigdzie do sprzątania, sorry. O, Jennifer wzięła na te. A pokaż, co ty tutaj masz. Siódmy, po, drugi poziom charyzmy i piąty, siódmy literacki. Chodź tutaj charyzmę będziesz ćwiczyć. O, ćwicz przemowy. Będziesz miała za to zajęcie. E, ty tutaj lekcję odrabiasz, rób. Tobie zajęcia szukam, bo ty się do siostry coś nawiązałeś. O, chodź, może ty jeszcze się nie ekscytowałeś, proszę, nowy telewizor. Zobacz, jaka fajna sprawa, no. Dobra, zajmij się. Ty już lekcję zrobiłaś? Matko, ty znowu jesteś chora. Dobra, zamówię jeszcze raz lekarstwa. Zamów lekarstwo, wezmę ich tak z pięć, nawet siedem. Proszę, weź lekarstwo. Gdzieś ty tą książkę rzuciła, proszę. Uh, odrabiaj lekcję. Już zdrowa, pełna energii, proszę skończyć lekcję. Dużo ci już nie zostało, patrz. Dwa zadanka z matmy i załatwione. E, dobra, ty chodź, bo brat tu płacze. Mam nadzieję, że możesz tutaj się dostać do niego. Tak, dostaniesz się, super. E, weź jeszcze więcej opcji i karm.
Yebu. Cleva Vimpa Dweeb. Uh, Ponka.
O, i już będzie gites. E, chodź sobie, skorzystaj. O, praca domowa odrobiona, świetnie. E, teraz surfuj sobie po kanałach, a ty chodź, bo ja chcę zobaczyć, czy masz dodatkowe zaliczenie. Masz, uzyskaj. E, potem możesz sobie skorzystać i wziąć gorący prysznic. W lecie ja lubię czasami gorące prysznice. Dobra, weź sobie tutaj resztki. A ty tu miałaś tu być? Możliwe, że cię i tutaj ja wysłałam, a nie pamiętam. Dobra. Idź tu oglądaj. Jennifer, widzę, zaraz sobie punkt wbije. E, to też musimy się nią troszkę zająć. Niech sobie weźmie jakieś resztki. Super, zostaw to już. Tak, przewinęłaś syna. Świetnie. On dzisiaj teoretycznie powinien dorosnąć z tego, co chyba widziałam. Bo było wcześniej powiadomienie, wiecie, że on dorasta. To zobaczymy. E, dobra, ty wróciłeś, to chodź na szybki prysznic. Teoretycznie zimny. E, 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 żebyś ty nie wlazła. Idź na razie po klopsa. Idź zjedz klopsa, później tutaj sobie wejdziesz. Ty możesz tak, do łazienki. Bo dla ciebie nagi mąż to nic nowego. Weź, chodź tutaj, ćwicz te umiejętności literackie. Ty tutaj jak zjesz, to teraz ty będziesz zajmowała łazienkę. Też weź sobie szybki prysznic. Ja tu muszę posprzątać. Pablo, serio, ty jesteś tak zmęczony po robocie? Oszukista jesteś jeden. Zostaw to wszystko. Weź resztki. Dobra, ty idziesz teraz pod prysznic, tak, ogarniasz. Jak to wszystko skończysz, możesz sobie surfować po kanałach. Leo, co tutaj z tobą? Tak, idź spać. Idź spać, ja tutaj sprzątnę. Tu też jest do sprzątnięcia. Pablo, ty jak tutaj zjesz, No, w sumie teoretycznie też mógłbyś iść spać. Jest dwudziesta druga. Dobrze, idź spać. Jennifer, a jak ty tu z punktami? Tak o. Dobra, idź spać. Na pewno was ten Emilio obudzi w nocy, więc lepiej się wyspać. E, właśnie o tym mówiłam. Jeszcze nawet do łóżka nie doszłaś, a ten już krzyczy. Tak, rozpłakane niemowlę. Idź zobacz, a ty co? A, ty miałeś jeszcze sobie chwilę telewizję pooglądać. Dobra, uspokoimy Emilio i idziemy w kimę i zobaczymy się rano. I kochani, Emilio zmienił grupę wiekową. Super. Dobra, o! Ja tego nic nie znam. Dobra, weźmy, żeby był rozpromienionym naszym małym słoneczkiem. Pokażcie go tu. A czegoś ty leżysz na podłodze, synu? A tylko tobie chyba trzeba albo kojec kupić, bo w to to już chyba nie wejdziesz. Dobrze, kochani, mamy następny dzień. E, tutaj e, kupiłam kojec dla Emilio. <laughs> Musiałam odkryć, że teraz to nie łóżeczko i że to jest niemowlę. Nie ma małego dziecka, jest noworodek, niemowlę i małe dziecko. No więc czegoś nowego przynajmniej to doświadczę. E, wstał tutaj też Leo, e, który oczywiście dzisiaj znowu nie idzie do szkoły. Tutaj aspirację mam wypełnioną, więc e, ten jeden problem z głowy. Dzisiaj myślę, że będzie dwuja. Tutaj jest mowa o jedynce, więc myślę, że trochę czasu nam to zajmie, więc e, wydaje mi się, że po dzisiejszym odcinku ja sobie pogram trochę sama, żeby właśnie doprowadzić bardzo blisko do tej jedynki. No, zobaczymy. E, też czekajcie, sprawdzimy, kiedy tutaj nam Emilio dorasta. Za pięć dni. Więc myślę, że kolejny odc- w kolejnym odcinku będzie, jak on dorasta i zobaczymy, jak przez ten czas sobie będzie radził Leo. Dobra, Sofia, co ty tutaj potrzebujesz? E, a jak ty byś z kimś pogadała? Weź um, społecznościowe, nie. E, to było społeczne. I weź rozmawiaj z, proszę, z nim sobie trochę pogadaj, będziesz miała i towarzystwo, i rozrywkę, i wszystko inne. Naraz. E, dobra, ty oczywiście do szkoły nie idziesz. Ja bym ci dała jakieś zajęcie. Wiesz co, idź w ślady ojca. Biegaj, by oczyścić umysł. No, nara. E, dobrze, dzisiaj jak wy stoicie z pracą, chciałabym zobaczyć. Ty za... Jak za piętnaście minut do pracy? Już? No dobra. E, I będziemy ci ćwiczyć e, e, te literackie umiejętności. Ty tutaj masz wszystko do pracy. Może nawet ci się dzisiaj uda. A idziesz dzisiaj w ogóle do pracy? Idziesz. E, zdobyć awans, zobaczymy. No, e, ty oczywiście idziesz do szkoły. Odeślij ich samych, w sensie ty do szkoły nie idziesz. E, nie idziesz, będziesz dzisiaj biegał, znajdziemy ci jakieś inne też zajęcie. Dobra, ty wsta- A, bo ty do pracy idziesz, ojeju, dobra, idź. Idź pracuj normalnie, ty, halo, też, a nie jakieś e, romanse na czatach internetowych, co to ma być? Dobrze, e, możesz normalnie. O, wstał Pablo. Pablo ma się też całkiem nieźle, weź tutaj skorzystaj. Zobaczmy jeszcze, co my możemy zrobić z Emilio. O, przyjazne aktywności, oglądaj Aha, to e, będzie lepiej, jak on nie będzie spał, jak będziemy to sprawdzać. Dobrze. E, weź sobie szybki prysznic. Czy ty jeszcze... Tak, ty i malowanie, serio. Idź jeszcze biegać, żeby oczyścić umysł. Będziesz biegał, aż ci przejdzie nerwica. Znaczy, ty nie masz żadnej nerwicy. Chodzi mi bardziej o to, że tutaj, o, patrzcie, jako on ma złą reputację. Ale pomimo złej reputacji jest empatyczny. To, to, to można trochę... Oj, dyrektor znowu dzwoni. Chodź, odbierz od dyrektora. O, zaraz będziesz miał punkty nawet. Ale halo, miałeś odebrać od dyrektora, ty. Ale widzicie, kontrolowanie emocji mu rośnie, więc dobrze. A, <laughs> oceny się pogorszą. Tak, dzisiaj powinna być dwuja. Dobrze, nie idź do żadnej szkoły, wróciłeś tutaj, to chodź. Weź prysznic, wyczyść to. O, użyj płynu do twarzy, zajmij się trochę sobą i sobie skorzystaj. Ty gdzie idziesz? E, coś tam oglądać, dobra, oglądaj. O, Emilio na, na razie śpi. Dobra, weź sobie... Ej, nie mamy resztek. Podaj jakieś śniadanie, jajka na toście. Dzisiaj, słuchajcie, gotuje Pablo. Niech gotuje, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, tym razem chyba kuchni nie spali, ale tutaj zobaczmy, co my mamy. Patrzcie, ukołóż, pocałuj, opieka nad dzieckiem, umyj, przewiń, ustaw ulubione nosidełko. Fajne nowe rzeczy tu doszły. Dobra, tylko co ci młody tu trzeba? Po prostu masz yy, niepokój. Dobra, tutaj jest przewiń, zmień strój, zaplanuj, sprzątaj z wigorem. Dobra, jak ugotujesz, to przewiń. No dzisiaj e, skupimy się troszkę na małym dziecku również. Dobra, ty tutaj nie masz co robić, to chodź może znajdziemy ci takowe zajęcie, a mianowicie weź społeczny i sobie rozmawiaj z Morgan. Co prawda wy zerwaliście, ale jakaś tam przyjaźń pozostała, więc sobie z nią pogadaj. Dobrze, tutaj skończ te jajka na tostach robić. Głodny nie, głodny nie jesteś, właśnie miałam mówić. A dziecko krzyczy. Aha, ty tutaj jesteś, dobra. Oni się tam z Morgan kłócą, ja się kłócą, ty idź tutaj do syna.
Fribbe.
<laughs> Jak się na niego popatrzył! Tak, taka mina w stylu, e, ale to serio mój stary? <laughs> Dobra, weźmiesz go tutaj na ten przewijak? Jest na przewijaku, dobra. Weź go tutaj poprzewijaj. Zobaczmy, czy on coś tu jeszcze toalety potrzebuje. Czy takie niemowlę nie, to takie niemowlę jeszcze w nocnik nie. Nie dyrydy. U, jakie śmierdzące, uhuhu. Dobra. E, no nie mów, że jeszcze raz się stęgowałeś. Dobra, to ciebie przez ten czas nakarmimy. Weź nakarm z butelki, zresztą nie mamy innej opcji. No, jedz, jedz. On ma dziwactwo, że sika podczas jedzenia niby tu było. Ale zaraz go jeszcze, och, jak przytula go, jakie to kochane. O ja. Dobra, ale zobacz, czy...
Nie do nosidełka. Przewiń. Weź go przewiń tak profilaktycznie. I co tu młodemu jeszcze trzeba? No nic właściwie. Mo- można go rzucić do kojca. Więc e, posadź tutaj. Niech sobie robi co tam chce. A tylko znowu to paskudzicie. I jeszcze ojca chyba osikałeś ty. Dobra, idź tu. E, ty idziesz zaraz do pracy. Co robisz ty? Aha, e, woda, no tak. E, chodź coś zjesz sobie. Chodź, weź resztki. Zaraz tu wróci Jennifer i Sofia. Co to miało być? Jedz to. Proszę. I ten. I niech one tutaj jeszcze coś nam pogotują, bo tutaj jakaś taka bieda z tym jedzeniem. Ty chodź, pracuj ciężko, bo ja bym była e, szczęśliwa, gdybyś ty miał dzisiaj awans. Dobra, zjedz to, weź nakryj do stołu. Tym razem może być elegancko obwódka. I chciałabym, żebyś poszedł sobie, pobiegał, pooczyszczał trochę ten umysł. No, mimo że masz złe oceny, no żebyś tutaj troszkę kontrolował te emocje i tak dalej. Dobra, e, Sofia wróciła właśnie. Weź, e, biegaj, by oczyścić umysł. Czekajcie, bo znowu Dyro dzwoni do nas. Dobra, to to bieganie zaraz sobie odpuścimy. No co tam, dyrektorze? No dobra, ja wiem, ble, ble, ble. A dalej trójkowy uczeń. Nie, zdecydowanie sama będę musiała tutaj pograć, żeby e, to nam pykło. Dobra, ty chodź tu. E, nie będziesz malował. Spróbuj to naprawić, bądź mężczyzną teraz ty w domu, skoro ojca nie ma. I nie rozchlapuj, tylko wycieraj w szale. E, natomiast Sofia gdzieś... Aha, jesteś. Jesteś. E, Sofia tu całkiem nieźle sobie radzi. Poprawisz sobie tutaj humorek, to... Okej. A pan te... Okej. Weźmy to. Patrzcie, i Sofii się udało. Sofii się udało i Sofia nie musi już chodzić do szkoły. Okej, to może Sofii znajdźmy jakąś pracę, żeby ona... E, pogadaj z trenerem. E, żeby miała też jakieś zajęcie, prawda? Kariera, znajdź pracę. Zaraz zobaczymy, kim tu Sofia chciałaby być. E, dobra, ty tutaj naprawiłeś, to posprzątaj to, wytrzyj. Tak jak zwykle wnerwiona wróciła z tej szkoły, matko, szkoły pracy. E, biegaj, by oczyścić umysł, pokaż, czego ty taka wnerwiona. Chodź, weźmiesz sobie zimny prysznic, to ci przejdzie. E, dobra, i zobaczmy. No, na początku to takie delikatne jakieś te... O, influencer. Myślę, że może sobie to... A czemu tak rano? A czemu tak późno? A czemu... A czy ona nie może mieć normalnej pracy? I dlaczego w takich godzinach to się pracuje? Halo?
A barista? Od piątej do siódmej. Matko, toż to ludzie o tych porach śpią. Dobra, weźmy jej baristkę na razie, jedną pracę. Czy można mieć dwie prace? Można pracować na kilka etatów, tak jak to się w naszym kraju dzieje. Kariera, znajdź pracę. Zaraz zobaczymy. O, patrzcie, jak ja bym wzięła jej baristkę i wzięła e, streamerkę, tylko że właśnie wieczorną streamerkę. O, zrobimy jej naturalny look. Dobra, czyli ma tak jakby dwie prace, patrzcie, więc spoko. A można jeszcze jakąś pracę jej wydybać? Zaraz zobaczymy. Kariera. Jest, znajdź pracę i transmituj, coś tam, dobra. A, ale... E, anuluj na razie. Nie, nie wiem, czy dobrze zrobiłam. E, zobaczmy, nie, no harcerka klub to nie, a fast food. Fast food jest wtedy, kiedy my streamujemy, ale tutaj jest spoko jako osoba fizyczna, bo już my wracamy, nie? Ale nie, to widzicie? Okej. Dobra, będzie miała dwie prace, nie przesadzajmy też z nadgorliwością. Ona jest tutaj e, uczącą się perfekcjonistką, ale bez przesady. Dobra, weźmy, e, ty tutaj bierz ten prysznic. Chodź, podaj coś do jedzenia, bo tutaj ludzie nie mają co jeść. Weź na przykład, o coś takiego zrób. Zrób coś takiego. Ty co ty robisz? Ty miałeś biegać, prawda? Dobra, tutaj biegasz. Tak, biegaj dalej, by ten oczyścić umysł. No mówię, zostało tylko, żeby... Aha, trzymaliśmy dyplom. Zostało tylko to, żebyśmy mogli e, mieć tą złą ocenę i będzie super. Dobra, wiesz co? Weź tutaj, e, zajmij się sobą, póki e, wolna łazienka, bo tutaj to nie wiadomo, kiedy kto wróci i co będzie chciał robić. Aha, ty tutaj jesz, o, ty wróciłeś. Ty się masz całkiem nieźle.
Sula.
No jeszcze, żebyś ty schrzanił tą, tą, tą szkołę, to już byłoby super, całkowicie super.
Alfonso Kalu. Daba. Dabasa.
A, no nic, dobra, weź, zajmij się czym chcesz.
And Umpitash. Kinkuya. Lanoi. Yarel not.
Ty nie jesteś głodna, mam rozumieć. A nie, wziąłeś sobie w łapkę, dobra.
Peteru.
Okej.
Uh,
Czy ty znowu jesteś chora? Wiesz co, skorzystaj, idź spać. Idź spać, bo ja nie wiem, co ci dolega.
Noba.
Dobrze, dobrze, że też młody śpi.
Vemba Yanawa.
A ty tu nie masz zajęcia.
Alfonso.
Ty natomiast, ja mam dla ciebie zajęcie. Skończysz tutaj jedzenie, to proszę bardzo ćwiczyć umiejętności literackie. E, jestem ciekawa, czy Pablo będzie miał dzisiaj awans. Teoretycznie powinien mieć. Ale to widzę, że teoretycznie. Dobra, kochani, myślę, że będziemy mogli sobie powoli kończyć ten odcinek, chociaż czekajcie, poczekam jeszcze na tego Pabla.
Czy on wróci, czy nie wróci? A, wiesz co, może zajmij się bratem. A weź a, przyjazne. Aktywność, matko. Baw się w akuku. A, jak skorzystasz, zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo matka tu się uczy. Sofia już śpi, bo ona jakaś chora. A ty jak wrócisz, to sobie będziesz oglądał telewizję. E, wypalona, matko. E, a jak ja ci mogę pomóc? Dziergaj przez trzy godziny, graj na instrumencie przez sześć godzin. No ty tutaj to dzierganie mogłabyś sobie porobić. Tutaj coś tutaj jeszcze mamy, to jest dzierganie, prawda? Weź, nie wiem, nakarm go. Nakarm, proszę. Młody przeważnie, jak dziecko jest... Co mu rośnie? Dziecko jak nieszczęśliwe, to przeważnie dlatego, że głodne. Dobra, weź tutaj właśnie ogarnij. Weź go... E, nie możesz go przewinąć czy coś? Przyjazne. Aktywność. E, czułość. Dobra, przytul. Przytul będzie z niego. I niech to idzie spać. My też jesteśmy zmęczeni, idziemy spać. Um, ty się tu wykłócasz. Dobra, wykłócaj się, bo ty, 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 ty to lubisz po prostu. Też jest chory. Patrzcie, u nas jakaś wirusówka panuje. Mm, daj mu tu. Dawaj, weź sobie lekarstwo. No, od razu lepiej. Pokonał chorobę. Dobra, to się kładź spać. Po chorobie też należy odpocząć. Ty co robisz? Ty idziesz spać. Jak zwykle zostawiacie tu syf. I przyszedł Pablo, patrzcie, i nie ma awansu. Nie ma. W kolejnym odcinku pewnie będzie awans. Wiesz co? Do tobie się chyba mocno spać nie chce. Chodź, zrobimy ci tutaj e, kariera, nie kariera, gdzie to było serwisy, nie serwisy. E, zaraz to znajdę. E, społeczne, nie społeczne. E, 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 eksploruj, sieć. Mm, więcej. Analizuj przeciwników. Chodź, to powinieneś zrobić, żeby ci do pracy to zatrybiło. Idź to machnij, idź skorzystaj i idziesz spać. Mam nadzieję, że młody nas nie będzie budził, a on sobie tylko, nie wiem, w ten sposób tak gaworzy. Dobrze, kochani, dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Dziękuję również za rady, dzięki którym nam to bardzo fajnie e, śmiga. I tak jak mówię, ja sobie teraz chwilę pogram sama, żeby e, Leo miał tą gorszą ocenę. Już tak prawie, że na, na granicy, tak? E, dobrze, dziękuję jeszcze raz za obejrzenie tego odcinka i widzimy się niedługo w kolejnym, tak więc trzymajcie się, no i cześć.